Zagraj w szybki test o kuchni i trunkach. Odpowiedz na sześć pytań. Jak nazywa się japońskie wino ryżowe? Sake. Czy mozzarella tradycyjnie powstaje z mleka bawolik? Prawda. Jak nazywa się jogurtowy napój z Turcji? Ayran. Który składnik nadaje guacamole kremową konsystencję? Odpowiedź A. Awokado. Czy fermentacja powoduje powstawanie jogurtu? To prawda. Bakterie mlekowe fermentują laktozę, tworząc jogurt. Która kuchnia słynie z tapas? Twoja kolej. Napisz w komentarzu.